Jak ja sobie wyobrażam Kamila poniekąd i to jest stan, który czasami chciałbym osiągnąć, a rzadko się osiągać go udaje, tak naprawdę. O tak.
Zaczynamy.
E, to jeszcze chwila. E, powiem jeszcze tylko tyle, że e, miałem strasznie mało czasu, żeby zapoznać się z tekstem i będzie mi strasznie trudno, będę, <laughs> będę się mylił, ale mam tu asystentkę, która będzie mi starała się pomóc.
Siema, siema.
Magda, ekranu!
Uuu! Pani Magda. Najlepsze, zdecydowanie.
Więc rzecz leci mniej więcej tak.
No fajnie, fajnie, fajnie.
Mów, bo nam się film skończy.
Tak, dosłownie tak to wygląda.
Nie podporządkowywać się niczemu. Ani człowiekowi, ani miłości, ani idei. Mieć w sobie tą pełną dystansu niezależność, która polega na niewierzeniu w prawdę, ani w pożytek z jej poznania, gdyby jakiś istniał. Heh. Myślę, myślę, że to jest stan, w którym powinno upływać w swoim własnym towarzystwie intymne życie umysłowe tych, którzy nie chcą żyć bezmyślnie. Przynależność. Oto banalność.
Wiara.
Wiara, ideał, kobieta lub zawód. To wszystko jest celą i kajdankami. Być to znaczy być wolnym. Nawet ambicja, jeśli czerpiemy z niej dumę, to ograniczenie. Nasza duma by się rozwiała, gdybyśmy zrozumieli, że to sznurek, na którym nas prowadzą. Hmm? Cicho. Nie. Żadnych związków. Nawet z nami samymi. Wolni zarówno od siebie, jak wobec innych. I teraz.
Obserwatorzy bez ekstazy, myśliciele bez konkluzji. Będziemy żyć wyzwoleni od Boga w krótkiej przerwie, którą roztargnienie katów daruje naszemu
Nieruchomemu
nieruchomemu zachwytowi. Jutro czeka nas gilotyna. Jeśli nie czeka nas jutro, czeka pojutrze.
The day after tomorrow.
Przechodząc w słońcu, chwytamy chwilę wytchnienia.
The sun passes we are caught moment of relief.
Cicho. Przed końcem. Słońce
Boski performance.
oświetli nasze czoła bez zmarszczek, a wiatr orzeźwi tych, którzy stracili nadzieję.
Will shine on our foreheads without wrinkles, and will shine for those who lost the hope.
Tak tylko. Rzucam pióro
I throw my feather on the desk.
na biurko. Ono toczy się z powrotem.
It comes back to me.
Po pochyłości blatu. I pozwalam mu upaść.
It's not even.
Pomyślałem to wszystko nagle. A moja radość wyraża się w tym odruchu gniewu, którego nie czuję.
Ja pierdolę, stary, jesteś tak normalnie ukuł teraz.
Karolina po prostu, wow! Brawo! To był second performance.
Bo
Dziękuję ci, kochanie.
Możliwe!